Dzień dobry kochani, dzisiejszy odcinek to odcinek o okryciach wierzchnich z mojej szafy. Pokażę Wam, na co zwracam uwagę, po jakie części garderoby sięgam i dlaczego tak bardzo ważne są okrycia wierzchnie, no właśnie jesienią i zimą. A zanim przejdę do odcinka, chciałabym Wam bardzo, bardzo mocno podziękować za wszystkie lajki, komentarze, za sympatię oraz za subskrypcję. To bardzo wiele dla mnie znaczy. Zapraszam do obejrzenia odcinka. Kochani, ja zacznę od tego, że okrycia wierzchnie są absolutnie esencją, są fundamentem naszej garderoby jesienno-zimowej. Dlatego też ja z ogromną czułością, z ogromną atencją podchodzę do wyboru tej właśnie jesienno-zimowej garderoby okryć wierzchnich, ponieważ myślę, że jest to bardzo ważne, zważywszy, że no wiecie, jesienią i zimą tych naszych stylizacji, które są pod spodem, z reguły nie widać. W związku z tym stawiam na oryginalne okrycia wierzchnie, na okrycia wierzchnie wysokiej jakości również, ponieważ można mieć świetną stylówkę gdzieś tam pod spodem, ale założymy na to płaszcz, który no nie ma tego czegoś w sobie, wiecie, nie ma tej elegancji, tej jakości w sobie, nie widać tego i wtedy cała tak naprawdę stylizacja przepada. Więc moim zdaniem bardzo, bardzo takim silnym fundamentem, podstawą jesienno-zimowej garderoby właśnie są okrycia wierzchnie. No i słuchajcie, drugi płaszcz wełniany, klasyk, który chciałam Wam pokazać, to płaszcz włoskiej projektantki Isabel Bennato, którą kocham, ubóstwiam i muszę przyznać, że jestem jej ogromną fanką. To też w mojej szafie wiele ubrań tej projektantki znajdziecie. Natomiast jest to rzeczywiście projektantka, która tworzy w duchu takim dość, muszę przyznać, troszeczkę awangardowym, połączenie klasyki, czegoś, co jest takie dość proste w formie, ale zawsze ma jakiś bajer, zawsze ma twist i muszę przyznać, że to czyni tę markę rzeczywiście wyjątkową. I tutaj właśnie płaszcz w kolorze złamanej bieli, bardzo elegancki. Ja go kocham nosić w total looku, na biało, na beżowo właśnie, ale również w takiej kompozycji czarno-białej sprawdza się fantastycznie. Jest to krój, który też jest bardzo klasyczny, dwurzędówka, ale też zwróćcie uwagę na wykończenie kołnierza. Jest jest ścięte po prostu. Wygląda to fantastycznie i ta klasyka, taka nieklasyka, bardzo, bardzo dobrze się prezentuje. To też jest taka rzecz, którą warto mieć w swojej szafie. Myślę, że warto stawiać w ogóle na kolory, jeżeli chodzi o okrycia wierzchnie, bo widzicie, ja wychodzę od granatu, mam kilka czarnych płaszczy, których akurat dziś nie pokażę. Natomiast od tej czerni, po gdzieś biel, po granat, po beże, po róże, to jest fajna sprawa, żeby sobie powoli również tę sferę okryć wierzchnich uzupełniać w kolory. A osoby, które widziały w zeszłym roku moje realizacje dla selektora, wiedzą, że w jednych z selekcji, które przeprowadzałam z Farfetcha, prawdopodobnie lub luisaviaroma, już teraz nie wiem do końca, wybrałam płaszcz, którego nie spodziewałabym się, słuchajcie, że może mi się spodobać. Wybrałam go przez to, że był bardzo oryginalny, przede wszystkim miał świetny kolor i naprawdę zrobiłam bardzo kreatywny film i bardzo kreatywną stylizację właśnie z tym płaszczem. I teraz Wam go pokażę. Jest to płaszcz, właśnie zobaczcie, niedawno zamówiony, marki stand studio. Zamówiłam go z luisaviaroma. Jeszcze nie miałam go okazji nosić, bo tak naprawdę zamówiłam go ponad miesiąc temu, a potem nagle przyjechałam do Polski, tam spędziłam ponad miesiąc, jak Wam pisałam ostatnio, znaczy nagrywałam odcinek, że mój pobyt w Polsce się przedłużył i ja nawet nie miałam okazji, żeby po prostu przetestować outdoorowo ten płaszcz, natomiast jest to coś pojechanego. Jest to coś naprawdę odjechanego. Zaraz Wam pokażę, jak on się prezentuje. Przede wszystkim kolor jest nietypowy. Faktura, jakby lakier, który tutaj dodaje takiego pieprzu w rosole, jest bardzo charakterystyczny, wyrazisty. I to też jest płaszcz, który po prostu totalnie ubiera. To jest to, co ja mówię, że płaszcz powinien ubierać. Ja widzę, że on się troszeczkę gryzie tutaj z tym moim pomarańczem. Chociaż ja czasami lubię takie pogryzione kolory, które z pozoru nie pasują. Natomiast to, co mówię, to jest płaszcz, który nas ubierze od stóp do głów, ale nie jest to płaszcz, który powinien być fundamentem w naszej szafie, ponieważ nie do końca jest funkcjonalny, nie do końca jest praktyczny i nie do wszystkiego będzie nam pasował. Natomiast żeby się pobawić modą, bo znacie mnie i wiecie, że ja lubię bawić się modą i sięgać po coś, co jest takie nieoczywiste, to będzie fantastyczna propozycja. Ten kożuch już widziałyście z poprzednich moich filmów, dlatego bardzo krótko o nim, ale to też jest fundament mojego stylu, mojej szafy i powiem Wam, że no widzicie, ta moda vintage ma tyle w sobie Magii, tak bym to nazwała, że powiem Wam, że jest to też jeden z moich tak naprawdę ulubionych elementów tych jesienno-zimowych, ponieważ no fantastycznie oprawia stylizację, dodaje charakteru, dodaje wyrazistości, od razu w tym czuję się ubrana. Także uwielbiam ubrania, które no właśnie od razu ubierają. To jest magia, to jest coś fantastycznego i również jest to taki mój pieprzyk w rosole. A jak wspomniałam, że naprawdę lubię, jak coś żyje i jak coś się porusza, no to słuchajcie, rzeczywiście tak powiedziałam. I jest to moja ulubiona kurtka, frędzle, fantastyczna. Po prostu kocham w niej, że ona żyje całą sobą. Kurtka zamszowa o pięknym kolorze. Mam do tego spodnie. No i oczywiście czasami lubię taki przesycony, przekombinowany total look w towarzystwie tych skórzanych spodni, ale oczywiście czasami można uspokoić stylizację i postawić na spodnie jeansowe. Myślę, że część z Was również zastanawia się, co ja dziś wykombinowałam i co to za portki. Słuchajcie, były to klasyczne Lewisy 501. Jestem obłędną fanką Lewisów 501, a te po prostu rozcięłam, pocięłam, no i zrobiłam z nich spódnicę. I bardzo, bardzo mi się to podoba. I dziś postanowiłam właśnie pokazać Wam trochę ciała i ubrać spódnicę, spodnie Levi's, żeby nie było tak bardzo banalnie. Więc to jest stylizacja z Lewisami i oczywiście kurtką frędzle. Dajcie znać, jak Wam się podoba. No i po raz kolejny możecie mnie zobaczyć w projekcie marki The Room Berlin. Jest to kożuch w połączeniu z tak naprawdę kurtką jeansową, również pochodzącą z lat 80. Jest to kurtka z upcyklingu, recyklingu i no muszę Wam powiedzieć, że zakochałam się w tym projekcie, który sama stworzyłam de facto. Jest to nowy twór, bo jest to marka, która się dopiero rozwija, ale słuchajcie, każdy detal w tej kurtce ma znaczenie. Jest to takie moje dziecko i muszę Wam powiedzieć, że jestem absolutnie zakochana w tej kurtce, w tym kożuchu. I jest to coś właśnie, co nas bardzo, bardzo mocno ubiera, czyli zwracając uwagę na okrycia wierzchnie, zwracajmy też na takie elementy, które nas po prostu ubiorą, opakują, będą wspaniałym nawiasem dla naszej osobowości, dla naszych ubrań, które dodadzą takiego, słuchajcie, pieprzu w rosole. Myślę, że ten kożuch zdecydowanie jest taką rzeczą, więc Więc bardzo, bardzo tutaj, no jest to taki mój, <laughs> co tu dużo mówić, ulubieniec. Ja myślę, że każdy z Was również ma swoich ulubieńców, rzeczy, w których się czuje lepiej, czuje gorzej, natomiast dobrze nie bać się tych okryć wierzchnich, bo też jest często tak, że sięgamy po to, co bezpieczne, sięgamy po to, co klasyczne, zachowawcze, po to, żeby się zbyt nie wyróżnić, a przecież moda, moi drodzy, to jest radość, to jest też zabawa, to są eksperymenty i ja do tego Was bardzo, bardzo namawiam. Jeszcze taki mały akcent, ponieważ jako stylistka sesji zdjęciowych, edytoriali, bardzo też często no, szyłam coś, czy tworzyłam na potrzeby sesji, na potrzeby tematu. I to był też taki kołnierz, który właśnie był na potrzeby tematu. Ja ten kołnierz sobie zostawiłam i jest to też kołnierz z recyklingu oczywiście. Jest to kołnierz vintage, ale ma niesamowity kolor i ja go chętnie też dodaję do różnych elementów garderoby. Przypinam go tutaj pod kożuchem i też stanowi to taką wartość dodaną i totalne szaleństwo. Ale chcę powiedzieć, żeby być kreatywnym, żeby też tworzyć z tego, co macie, żeby odkrywać potencjał własnych ubrań. Być może masz takie ubrania, które możesz przerobić, które możesz oddać do krawca, albo przy odrobinie własnej kreatywności zrobić coś samemu z tego, co już masz. Też bardzo, bardzo mocno do tego namawiam. A to jest kożuch płaszcz, w którym już miałyście przyjemność być może zobaczyć mnie w odcinku o cekinach. Ale historia tego kożucha jest fantastyczna, muszę Wam powiedzieć. Jest to kożuch tak naprawdę przejęty od jednej z koleżanek stylistek. No i czasami tak jest, że pokazujemy sobie jakieś tam rzeczy, których chcemy się pozbyć i gdzieś tam być może sprzedać, być może oddać, być może wymienić. I Aśka, słuchajcie, Joanna Kuchta pokazała mi właśnie ten kożuch i tak ogarnęło ją zwątpienie. Mówi, że już ma ten kożuch w szafie 20 lat, ale że jakoś tak ten kolor do niej nie pasuje i chętnie się go pozbędzie. Więc słuchajcie, jak ja go zobaczyłam, stwierdziłam, że nie no, po prostu miłość od pierwszego wejrzenia. Historia tego kożucha też jest fantastyczna, ponieważ Joanna z kolei kupiła ten kożuch od jakiejś pani na rynku 20 lat temu. I to jest coś niesamowity unikat, przede wszystkim wyszywany ręcznie. No, ogromne wrażenie na mnie zrobił i być może ten kolor też nie jest tak bardzo mocno trafiony do mojego typu urody, może znacznie lepiej niż u Asi, która też ma troszeczkę inny typ, ale stwierdziłam, że jest to drobiazg i w ogóle mi on nie przeszkadza. Po prostu się w tym płaszczu absolutnie zakochałam.
Nosiłam go kilka razy już, czy w Berlinie, w towarzystwie spodni w cekiny, kapeluszu. Mam też jakąś taką, pamiętam, long sleeve od Roberta Kupisza w takim też, powiedzmy sobie, denimowym kolorze, który bardzo lubię i który też fajnie skomponował mi się z tym płaszczem, więc słuchajcie, uważam, że jest fantastyczny i uważam, że no dobrze mieć oko też na takie właśnie wyjątkowe perełki. Być może jedna z Twoich przyjaciółek, być może jedna z Twoich koleżanek, być może mama, być może ciocia, babcia ma coś w szafie spektakularnego, czego sama nie docenia. To jest też świetna alternatywa na to, żeby sięgać po rzeczy no, z historią, które również fantastycznie uwspółcześnią nasz look. Także kochani, to tyle w dzisiejszym odcinku o płaszczach, o kurtkach, o okryciach wierzchnich. Myślę, że tytułem jakby podsumowania te okrycia wierzchnie są bardzo, bardzo ważne, a przede wszystkim zwracajmy uwagę, żeby były też oryginalne, żeby miały w sobie jakość, ale też mówiąc oryginalne właśnie, żeby miały w sobie ten element, który nas potrafi zaskoczyć, czy też dodać naszym stylizacjom wyjątkowości.